Yo, siemanko, z tej strony RAW GAMEX i dzisiaj nagrywamy kolejny odcinek. Dzisiaj nagrywam z Car Parking prawdziwe życie. Jak widzicie, na naszym koncie tyle kasy, jak widzicie. 234 tysiące. Jak widzicie, mamy nowe auto, R8. Musiałem sprzedać korwetę i nasze auto Merola. No tak, mamy. Na razie tym autem jeszcze nie jeździmy. Powiem wam może w kolejnym odcinku czemu. Jeszcze kupiliśmy sobie jedno takie fajne dosyć autko. Też mi się bardzo podoba. To będzie, wiecie, takie bardziej do driftu, nie? Gdzie ono? Halo? Halo, halo, halo? O! Ta subarka będzie do driftu. O nie, tutaj jeszcze niki. Będę musiał je wykasować. Coś tu włączyłem, ale nieważne. Ja nie chcę jechać, panie! Ale teraz dostaliśmy auto firmowe. Halo, halo, halo. O, dobra. Dostaliśmy auto firmowe. Nie to, nie to, nie to. Bardzo fajne auto firmowe i musimy nim jechać jak najszybciej do pracy naszej. O, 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 o. Teraz. Panowie tutaj z pracy nam, to jest pracownicze. Panowie z pracy nam tutaj dali, jak widzicie, kasę, żebyśmy go ładnie jakoś sobie zrobili. Więc sobie jakoś go zrobimy. Felgi damy takie. Szyby damy takie ciemniejsze, ale nie za ciemne. Halogeny zostawimy chyba białe. To nie ma jakoś wyglądać, wiecie, wow. To takie, wiecie, byle jak można go sobie zrobić. Dobra, walnijmy jakąś bekową naklejkę. Co by tu walnąć? Nie no. Dobra, jakaś taka bekowa to. Bekowa, nie bekowa, nie. Nie chodzi o to. O, taka plama po całym aucie. Nie no, żart, nie po całym, bo to oczywiście by lipnie wyglądało. Dobra, polećmy i dajmy jeszcze taką rybkę. Albo nie, taką buzię, buzię, buzię. O, elo. Taką obróconą, dawajcie, taka. O, niebieska tak samo. No i dobra, chyba mamy autko skończone. Więc lecimy do pracy. To będzie nasze auto pierwsze firmowe. Będziemy oczywiście dostawać inne, no ale na razie mamy jedno.
Bo nie będziemy R8 jeździć. Jak widzicie, to jest niestety jakby to nie jest manual, tylko jakby to jest, że można też na automat dać, więc dawno nie jeździłem na manualu, więc pojeździmy. Szczerze, to auto w środku to chyba nie ma środka nawet. No, tak podejrzewałem. O nie, zgaśnie nam. Dobra, ale to już nie wasze. Łoz, jakie... Rzym. To takie fajne, bekowe. To już jest jakby nasze. I my sobie musimy za paliwo oczywiście płacić, ale mamy pół baku. Takie fajne to auto, wam powiem. Wow, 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 wow. Oczywiście jak rozbijemy, to oni nam za darmo naprawią to auto. Cyk, ładnie skręcamy. Bęk. Pracownicze to pracownicze. No można sobie tutaj zaparkować. Wsteczny. Cyk, jedyneczka. I wow, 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 wow. Sobie, ojdź. Dobra, odpalanko. Dobra, tu stańmy. Nie ma, o! Czyżby? O nie! Halo! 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 Nie, nie uciekaj, gościu, nie! Ej, stój! Stój, ty miżesz! Chodź tu! Nie! Dobra, chyba się nic z nim nie stało. Ja, ale się wystraszyłem już, że leci do klepania nasze. A nowa furencja. To by było takie przykre. Dzisiaj chyba nagram dwa filmy. Sorry, że nie było długo filmów. O Jezu, zapomniałem. Dobra, musimy gdzieś to auto indziej postawić. Po prostu postawmy go tutaj. Jak będzie trzeba wjechać... Dobra. Kurde, zgaś mi to. Jak będzie trzeba wjechać na podnośnik, to go przeniesiemy do ty. Nie ma szefa, dziwne. My mamy dzisiaj tylko tutaj felgi, bo tutaj oponami się zająć. Znaczy pół oponami. Opony to już to za nas inne zrobi. Mamy tutaj narzędzia ładnie poukładać, bo są rozsypane. Cyk. To tu, to tu, to tu, to tu, cyk, bang. Bum, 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 cyk. Dobra, jest ułożony pięknie. Dobra, co to jest? Aha. Więc dzisiaj dostajemy tylko 500 zł, wpadnie na nasze konto już wieczorem. Dlatego 500, że to nie była jakaś, wiecie, robota taką wow, super, nie? To była taka po prostu luźna robota.
Więc jeszcze musimy tutaj naszego kolegę odwieźć. Nieważne, że go nie ma, ale załóżmy, że jest. Tak wymyśliłem pomysł filmu, to go odwieziemy. On mieszka koło nas, więc można go odwieźć, nie? Dobra, wsiadł już. Cyk. Lecimy. Trójeczka. Move me, drive me, nie? Tak jak Kaluch mówi. Move me, drive me. <laughs> Move me, drive me, nie? Żebyśmy go jeszcze dzisiaj nie rozwalili, to już będzie super. Ładnie brzmi. Zaraz musimy jak najszybciej o Jezu, jakie lagi. Odstawić to auto. Lecimy R8, naszą piękną, nie? Dobra. Ja go gdzieś zaraz ukryję w naszym garażu, więc widzimy się zaraz, jak już będziemy w R8. Więc już wyciągnęliśmy z garażu naszą R8. Tak, już wyciągnęliśmy. Nie pytajcie, czemu tutaj jest. Nie, nie, w ogóle nie pytajcie, co się przed chwilą stało. Nasza R8 w środku tutaj ma jakby środek, więc lecimy. Sorry, jak ktoś ma słuchawki. Dobra, ściszymy. Ładnie lecimy, ale oczywiście, że w złą stronę lecimy. Wow, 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 panie. Panie policjancie. Coś hamulce trochę tarczy, coś się z nimi dzieje. Halo, co się dzieje? No patrzcie, no ja nie wciskam, a to się coś tak dzieje. Wow, wow, ej. Halo. Przynajmniej można nowe ABS-y sprawdzić. Jakby gość w nas walnął, to mi się wkurzył, nie? Tak szczerze, to musimy podjechać do jednego kolegi. No, wiem, że mogłem podjechać tym autem. Znaczy nie do kolegi, no wiecie, w sensie, że po prostu tutaj do pana. Ja mu coś powiem i widzimy się zaraz. Dobra, ja już mu wszystko powiedziałem. Więc lecimy do domu i lecimy na drifty. Wow, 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 ABS, ABS-y. Dobra, na szczęście ABS-y działają. Chociaż taki plus, że Uuu. Nie no, ABS-y dobre. Lecimy sobie tutaj, tylko żeby nie walnąć, please. Wow, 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 zapomniałem, że to tu już. Lecimy. No i z garażu wyciągamy nasz driftowóz. Nie. Tym sobie zaparkujemy nie przed garaż, bo musimy wyjechać. Wow. Walnęliśmy ósemeczką. Dobra, tu ją dam. Więc widzimy się zaraz, jak już będziemy mieli driftowóz. Dobra, więc jak widzicie, nasz driftowóz już wyjeżdża. Wyjechaliśmy z garażu. A akurat tu gdzieś ciałem jesteśmy. O nie, automatik zostaje. Wiem, że na automacie driftuje. Wow, wow, wow. Nieźle to lata, nie? Czy jeszcze to nie ma dobrej jakiejś mocy? Nie piszcie mi, że zgapiłem od Trybarego. Ale przy okazji pozdrawiam cię, Trybary. Wow, wow, wow. Raczej. Ojo, jak już rozwaliliśmy. Dobra. To tam za darmo u nas zrobimy sobie, nie? Wow, wow, wow. Gościu, dobrze to driftuje. W razie co to jest gruz tylko, więc będziemy po prostu go mogli rozwalać. <clears throat> Cyk! Ło! Co się stało? Napiszcie w komentarzach, jak tam lekcje, a ja postaram się jakoś opanować driftowanie. Co za gość! Jaki niefart się nam zdarzył. Ej, ta subarka to już cała zepsuta, nie? Bez kitu. I tu był pierwszy wyjazd dopiero. To ja chcę nią jeździć, mieć gruza przez jakoś, chociaż w realu przez miesiąc. Nie. A tu raczej nie, bo to coś tak czuję, że zaraz nam się popsuje, ale dobra. Teraz nie o tym mowa, lecimy. I chciałem tak ładnie wlecieć bokiem, ale oczywiście mój drift to klasa, nie? Sami widzicie, <laughs> jaka klasa. Yeah. Piszcie, czy chcecie z Brawl Stars odcinek, bo trafiłem Byrona. Z Big Boxa za 30 gemów sobie kupiłem. Chciałem Megaboxa kupić, ale mówię, dobra, to otworzę sobie dwie skrzynki. Bo miałem 80.
Ale mówię, no nie, no w sumie dobra, jedna mi jak na razie starczy. I już drugiej później nie kupiłem, bo wydropił mi Byron i widziałem, że już się nie opłacało, bo wiedziałem, że już nic na pewno na 100% nie wyleci, no. No nie, no na 99, na 100, no to wiecie. Trybar, z tego co wiem, to teraz prowadzi live'a. Oczywiście jak ja teraz nagrywam. Wow, jakie się tu zderzenie zrobiło. Dobra, więc wróćmy na drifcie do domu. Zobaczmy moje umiejętności. Piszcie, czy chcielibyście zobaczyć mój drift. Dobra, to akurat skończymy. Halo! Halo! Sorry, że się tak wydarłem, ale nie chciało mi skręcać. Dobra, cyk, driftem, nie. Cyk, ładnie lecimy. Bęk, drifcik, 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 drifcikiem lecimy. R8 jednak schowałem do garażu, bo nie chciałem, żeby ktoś ukradł. No a tym to raczej nie będę. No jak sami widzicie, no to na pewno nie jest jakieś bardzo ładne. O, ty. W Subarce jest środek. Tego nie wiedziałam, że w Subarce zrobili środek. No, ale fajnie. Do naszego nowego driftowozu. Tak średnio bym powiedział teraz, że to driftowóz. No bo to jest w ogóle rozbite, nie? Całe porozbijane. Dobra, to jeszcze. Cyk. Dobra. Dobra, to ja już zaparkuję. Cyk. Dobra, więc wpadajcie na moje stare filmy i nowe filmy. A teraz na razie do kolejnego odcinka. Poprawa odcinka.